Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Paczkami po chwałę. Na samym początku chciałbym zadać wam pytanie, na które odpowiedzieć możecie wchodząc w ankietę, do której link macie w opisie. A pytanie brzmi następująco: czy zgadzacie się, abym dodał jedną nową zasadę? Zasada ta byłaby taka, że jeśli wygram sześć spotkań z rzędu, nie, inaczej, za każde sześć wygranych spotkań z rzędu mogę sobie kupić yy, złotą paczkę za siedem i pół tysiąca. Yy, oczywiście będę sobie przesyłał z innego konta te siedem i pół tysiąca, a aktualna kwota, jaka na koncie moim tym tutaj Tomy Paczki jest, yy, jest taka sama, więc no, więc po prostu dodatkowo bym sobie mógł otworzyć jedną złotą paczkę premium. Yy, zagłosujcie w ankiecie, czy wam się to podoba, czy nie. I, no i to było na tyle w tym wstępie. Możemy przechodzić już do tego, co najważniejsze, a więc do rozgrywania e, kolejnych spotkań. Jak tutaj widzicie, w transferach coś nam się sprzedało. Wystawiłem wczoraj na aukcję trening zespołowy, drużynowy, em, ten srebrny plus dwadzieścia, on mi się nie sprzedał, zostawiłem sobie ten złoty. Sprzedał się za tysiąc pięćset, więc dostaliśmy tysiąc pięćset monet i mamy w tym momencie pięć tysięcy osiemset trzydzieści siedem monet na naszym koncie. Jak widzicie, awansowaliśmy w ostatnim odcinku do Ligi dziesiątej, więc teraz nas czeka pierwsze i drugie spotkanie w Lidze dziewiątej. No i możemy przystąpić już do pierwszego spotkania w Lidze dziewiątej. Znalazło nam pierwszego przeciwnika Ben B S C, coś tam, coś tam, Herb Manchesteru City, skład siedemdziesiąt osiem, overall dziewięćdziesiąt dziewięć, zgranie. No i mamy skład Serie A, bardzo tani skład, ale bardzo szybki i mocny. No tutaj średnia szybkości tam w ataku to jest osiemdziesiąt osiem, jak nie więcej, więc naprawdę będzie tutaj ciężko z tymi moimi obrońcami, no ale zobaczymy, jak to, jak to mi tutaj pójdzie.
Pierwszy mecz tego sezonu. Na pewno będą chcieli rozpocząć go jak najlepiej. Startują na samym dole, ale zobaczymy, na co ich stać.
No ja liczę oczywiście na trzy punkty. Dobrze, Wiktor Alvarez.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Szansa! Udanie zablokował ten strzał.
Dobrze, teraz Ralf. Aj, nie doszło to podanie. Oj, niebezpiecznie!
Czy to wykorzysta?
No właśnie, Emanuelson.
Zdobywają pierwszą bramkę.
I już widzę, jak ten przeciwnik gra. On po prostu biega z piłką tymi e, naładowanymi w dupę kołkami typu Abatek.
To był klasyczny
No widzicie sami, jak tutaj sobie bieg po prostu przez całe boisko.
Aut i sędzia ogląda piłkę, dobre bramki.
No i będzie tak chyba zdobywał bramki, bo z moimi obrońcami, co mają po sześćdziesiąt tempa, będzie naprawdę ciężko.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Emanuelson.
Dobrze, teraz Ralf. Do środka. Augustin.
Wellington do Agustina. Agustin za wolny, ale walczy. Aj, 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 już myślałem, że przejmie tutaj piłkę. Przejął ją jednak Joazinho. Joazinho, nie za lekko, matko boska. W stronę, brawo.
Naprawdę ma ciężkie życie.
Yy, Wellington. Wellington, Iwan Augustin, ale on tutaj w pojedynku biegowym absolutnie szans nie ma.
Blisko pola karnego może strzelać.
Ale dośrodkujemy tam, może ktoś tam się odnajdzie.
Dobra sytuacja, już
Jest główka! I ta piłka przeleciała przez całe pole karne. Automatycznie dobrym tutaj jakimś rozegraniem, no ale do przerwy niestety przegrywamy jeden do zera i będzie tutaj naprawdę bardzo ciężko na...
Rezultat jeden do zera. Ciekawy. Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
no żeby chociaż zremisować to spotkanie, co dopiero wygrać. Statystyki wyrównane, no bo tak jak mówię, on gra bardzo sposobem downa, więc,
Przed nami druga połowa tego meczu.
więc w sumie nie dziwmy się, ale teraz Isaac Cuenca!
No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Jak tego nie trafił mój napastnik, to ja po prostu nie wiem.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło.
Zagrałem troszkę jak ciota tutaj, ale nie, w sumie nie chciałem tego tak zrobić, no tak wyszło. No niestety i tak bramka z tego nie padła, szkoda, szkoda, bo, no bo moglibyśmy remisować w tym momencie i, i byśmy walczyli o zwycięstwo, a, ta, a tak to w dalszym ciągu muszę tutaj strzelić pierw tą bramkę e, wyrównującą, żeby o czymś innym myśleć. Potrzebnie ta zabawa tutaj Wellingtona.
Stracił piłkę.
Tutaj prosto trzeba grać. Dobra, teraz piłka, Isaac Cuenca, nie ma mowy o spalonym. Isaac Cuenca, Cuenca broni jego golkiper Wellington.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. No strzela!
No nie!
Pięknie, cudownie, kapitalnie!
Kurwa mać! Sorry za to słownictwo, ale po prostu nie wytrzymuję, gdy mi przychodzi grać z takimi bezmózgami typu ten właśnie mój przeciwnik. Cały mecz biega po skrzydle tymi zasrańcami po dziewięćdziesiąt tempa i właśnie schodzi do środka i strzela takie fartowne bramki. Matko boska. Dobry teraz przerzut, Joazinho. Uwaga, Isaac Cuenca.
Czy to wykorzysta?
Cuenca!
No tak strzelać nic nie zmienią w punkcie.
No czemu to nie wejdzie?
Próbował, ale nie udało się.
To jest czerwona kartka, to musi być czerwona kartka.
Rzut wolny w tej pozycji to może być groźne.
Dokładnie tak, czerwona kartka dla Caceresa.
Nieudane zagranie i słusznie ta czerwona kartka.
No mamy jeszcze jakieś szanse, no szkoda, że tutaj nie puścił tej gry do końca, bo Wellington by pewnie tą piłkę do, do siatki wpakował.
Ale zupełnie nie rozumiem zachowania tego gracza. Będą teraz grali w osłabieniu, a za chwilę jeszcze mogą stracić gola.
A tak to mamy tylko rzut wolny, ale przynajmniej czerwona kartka dla przeciwnika. No i zobaczę, może uda mi się tutaj zaskoczyć jakimś strzałem.
Joazinho! Aj! No poprzeczka. Wydaje mi się, że to była poprzeczka Joazinho.
Niestety niewiele rzeczywiście.
Oczywiście ta, ta górna poprzeczka, jeśli tak to można nazwać. No dokładnie tak.
Pokazuje, że
Poprzeczkę Joazinho, no i w dalszym ciągu niestety dwa do zera dla mojego przeciwnika.
tym razem.
Iwan Augustin. Guzman. Do Augustin. Augustin!
Czy to
Augustin! No i broni tutaj, nie wiem kto tam na bramce jest.
Będziemy mieli rzut rożny.
Mam jeszcze rzut rożny z tej okazji. I może to będzie ta akcja! Łe! I Zakłęka, no pokaż, że jesteś coś, że coś potrafisz. Ralf!
Czy to wykorzysta?
Ralf! Ralf! I znowu ten golkiper! No wszystko mu tutaj ratuje w tym spotkaniu.
Kapitalnie broni.
Nie wiem kto to tam stoi na bramce.
Jest rzut rożny stałych akcji.
De Sanctis chyba.
Jak to wykorzystają? A teraz realizator prezentuje nam statystykę meczu.
No teraz bardzo dobry refleks, refleks De Sanctisa i mamy tylko rzut rożny z tej sytuacji.
No proszę, zespół pokonany oddał więcej strzałów.
Joazinho, Wellington, jeszcze Alvaro Vega i znowu De Sanctis.
Jak ty, ale jestem w szoku.
Koniec. Przegrywamy dwa do zera, więc przegrywamy pierwsze spotkanie w tym odcinku. No i w mojej ocenie, jak to już was pewnie przyzwyczaiłem, nie zgadzam się z tym wynikiem. E, no widać to mimo wszystko po statystykach. E, poza tym, jeśli byście widzieli to spotkanie e, w całości, no to stwierdzilibyście pewnie podobnie jak ja, że graliśmy po prostu z tak zwanym kretynem, który zrobił cały skład pod, pod tempo, pod bardzo szybkie tempo, biegał tymi skrzydłami, schodził do środka i z bilarda strzelał bramkę. No w sumie przegrana, więc y, zapomnijmy już o tym. Y, ważne, żeby ten kolejny mecz wygrać, a na kolejny mecz wyjdę tym samym składem. Zobaczę tylko, jaką tutaj kondycję w sumie mają ci zawodnicy. No jeszcze mają tą kondycję do zdzierżenia, więc wychodzimy tym samym składem. No i zobaczę, jak to mi pójdzie. Znalazłem nam drugiego przeciwnika. Jump Clidiot, Tczew Football Club, YouTube Polska. Ehm, nie wiem do końca, no zmień strój. No dobra, to ja wezmę ten, a ty weź tamten, okej. Okay. Jeśli znacie tego youtubera, o ile to jest w ogóle youtuber, to no to wyślijcie, o matko boska! To wyślijcie mi może na P W link do jego kanału, bo ja go oczywiście nie znam. A skład ma po prostu epicki, bardzo rzadko spotykane srebrne składy w tej FIFA, no ale jak już jest zrobiony, to jest zrobiony epicko ten skład.
Przypomnę, że po pierwszym meczu mają zero punktowych. Na pewno nie zakładają kolejnych.
No i
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodników.
Iwan Augustyn, dobrze do Wellingtona.
Teraz dobra piłka, Augustyn. Augustyn broni to uderzenie Orozco, no i... No i broni po prostu to uderzenie. Nie ma pierwszej bramki w tym spotkaniu. Augustyn, ależ teraz znalazł Cuenkę! Broni znowu Orozco Augustyn! No mieliśmy teraz dwie bardzo dobre sytuacje w przeciągu tych kilku minut. No i niestety w dalszym ciągu jest jeden do zera. Chciałbym, żeby było jeden do zera. Jest, jest oczywiście zero zero.
Przeczytał piłka, zmienia właściciela. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Czy to wykorzysta? Ale świetnie
Joazinho, Joazinho! No i znowu broni ten golkiper. On jest chyba srebrny z tego co pamiętam, a broni jak jakiś najlepszy złoty jak na razie.
Akcja zatrzymana. Źle ustawił.
Wellington, to jest ta szansa, Wellington! I znowu ten golkiper, no to jest coś nieprawdopodobnego, co broni ten koleś dzisiaj, no.
Wyłapuje piłkę.
No bez przesady.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Salcido. Jest szansa na dobrą akcję. Pokazuje się tam na wolnej pozycji. Znakomicie.
Druga akcja przeciwnika i strzela bramkę, no.
Ale odzyskali piłkę. Przeciwnicy przejęli.
Izak Cuenca, Cuenca, gol! No w końcu! Błąd popełnia tu jego, tu jego obrońca, no i Cuenca w końcu wykorzystuje sytuację, mamy szybkie wyrównanie.
Sędzia kończy pierwszą połowę.
A więc do przerwy jeden do jednego, no spotkanie raczej wyrównane. No i, no i wygra ten, który będzie mieć więcej farta, a to, że są potworne lagi, to już po prostu przemilczę tą kwestię.
Przeciwnicy i zasłużyli na prowadzenie.
No ale zresztą zobaczcie na statystyki do przerwy, no to jest śmiech na sali. Jak wielkiego niefarta ja mam. No, Wellingtona, no niestety on tutaj jest bardzo mocno kryty.
Piłka zagrana do bramkarza, nie podoba
Wellington, wykorzystaj błąd przeciwnika, dziękuję bardzo, że taki błąd przeciwnik postanowił popełnić. No i w pięćdziesiątej pierwszej minucie w końcu wychodzimy na zasłużone prowadzenie. Iwan Augustyn jeszcze...
Czy to wykorzysta? Będzie strzelał. Gol i wyrównują.
Jakim cudem on tam był tak wolno pozostawiony, no? No druga akcja przeciwnika i druga bramka. No co to ma być?
Wyrównana
Nie, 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 to nie jest gra na moje nerwy.
do remisu.
A.
Gdzie w środku pola teraz oni mogą zaatakować.
Jeszcze Cuenca, Wellington, Wellington, gol! trzy dwa! Wellington! No co za teraz wykończenie naszego napastnika i prowadzimy na pięć minut przed końcem.
Oglądamy w powtórce. Zaszokowani przeciwnicy. Ciekawe, Czy teraz, mając mało czasu, zdołają wyrównać? Znakomicie wykończył tę akcję. Jestem pod wrażeniem precyzji uderzenia. Szansa! Strzela! Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Tośmy se poprowadzili! Fuck you!
Na kilka minut przed końcem. Tylko krótko widać wspaniała akcja zakończona
No nic nie widzi, on, on nic nie widzi, on jest ślepym cwelem. trzy do trzech, no niestety niezasłużony remis.
To był pasjonujący i bardzo wyrównany mecz.
Zresztą zobaczycie to po statystykach, w której jak, jak zobaczycie cztery celne strzały mojego przeciwnika, dziesięć moich.
Nawet w ostatniej chwili tutaj mogło się wszystko zmienić. Proszę Państwa, kończymy.
No posiadanie piłki większe przeciwnika, bo, no bo miał dużo lepszy skład, nie oszukujmy się.
Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz
No ale kolejna strata punktów, no, no może w sumie powinienem się cieszyć z tego jednego punktu w lidze dziewiątej. Naprawdę sam nie wiem o czym, co, co o tym sądzić. No i cóż, w tym, w tym odcinku, Jezu, jak mi się pląta język, w tym odcinku remisujemy jedno spotkanie, przegrywamy drugie, a raczej na odwrót. Mimo wszystko mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Jak widzicie, mamy na, na koncie sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt monet. Nie zapomnijcie odpowiedzieć na pytanie, które zadałem na początku tego odcinka. No i oczywiście skomentujcie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. No jeśli jesteś nowy, to zasubskrybuj mój kanał po więcej takich bądź lepszych materiałów. To by było już definitywnie na tyle. Mówił Goldzor. Pa, pa!